Sławomir Chmiel, pracuję w Wydziale HR w sekcji szkoleniowej.
Aktualnie pracuję jako operator koparek wielonaczyniowych na oddziale zdejmowania nadkładu G1.
Na co dzień zajmuję się Zakładowym Funduszem Świadczeń Socjalnych w oddziale Kopalni Bełchatów.
Nazywam się Kamil Puchalski, pracuję jako elektryk w kopalni węgla brunatnego Bełchatów w polu Chabielice na dziale utrzymania ruchu.
Czekamy na co będzie się tak naprawdę wiązało z tym pojęciem transformacji.
W przyszłości będzie troszkę nasz miks energetyczny inaczej wyglądał.
Niepokój jest nieodzownym elementem zmiany, więc oczywiście załoga martwi się o to, jak będzie wyglądała nasza przyszłość.
Każda zmiana daje jakieś szanse, jakieś możliwości i na pewno można ją wykorzystać na dobre dla każdego.
Moim zdaniem zmiana to jest możliwość, tak? Możliwość na rozwój, możliwość na nowe szanse, możliwość na naukę czegoś nowego. Ja jestem otwarty na zmiany i myślę, że wszyscy powinniśmy być.
Rozwój osobisty pozwala nam się odnaleźć w świecie, w sytuacji, w jakiej obecnie się znajdujemy.
Nigdy nie jest za późno na naukę, ponieważ uczymy się całe życie tak naprawdę. Z każdą minutą, w każdym dniu nabywamy jakichś nowych doświadczeń, nowych możliwości. Nie możemy się zamykać w tej klatce.
Na pewno to centrum pomoże lepiej się dostosować do tej zmiany, do tych otaczających warunków, które przyjdą dla nas. Będzie to na miejscu, będzie możliwość praktycznie wyjść z miejsca pracy i się dostosowywać tam, uczyć się tych nowych zawodów.
Nie będzie takiej wymówki, a bo jest to 200 kilometrów, 100 kilometrów. Na miejscu to na miejscu.
Pozwoli na rozwój kadry, która jest na miejscu i zachęci też inwestorów do budowania nowych fabryk, nowych miejsc pracy w regionie, które będą nadal oparte na przemyśle.
Nasz region również może się rozwinąć dzięki temu.
Taki pomysł z takim centrum szkoleniowym nie jest złym, a wręcz bardzo trafnym pomysłem. Przy czym trzeba to zrobić z głową.
Być może będę zmuszony przekwalifikować się. Biorę takie rozwiązanie również pod uwagę. Uważam, że każdy pomysł, który ma na celu rozwój osobisty bądź zawodowy, jest słuszny.
Jeśli powstanie Centrum Rozwoju Kompetencji, na pewno z miłą chęcią zgłoszę się i skorzystam z oferty, która tam zostanie przedstawiona.
Takie centrum na pewno może pomóc.
Myślę, że Bełchatów czeka druga młodość ze względu na to, że coraz więcej będzie tej młodzieży kształcącej się tutaj w tych okolicach, w tych rejonach. Po prostu Bełchatów będzie takim nowym miastem, nowocześniejszym.
Dzięki współpracy z marszałkiem województwa łódzkiego i PGE Polskiej Grupy Energetycznej i otwarciu Centrum Rozwoju Kompetencji pomożemy i wesprzemy pracowników w rozwoju zawodowym, zdobyciu nowych kompetencji, które są niezbędne na rynku pracy. Będziemy wspierać pracowników na każdym etapie Taki jest plan. Zarówno teraz, kiedy mogą podnosić swoje kwalifikacje, kompetencje, czy też zmieniać swój zawód. Natomiast też oczywiście w kolejnych etapach będziemy starali się tutaj zaplanować takie szkolenia czy takie kursy, które pozwolą pracownikom na znalezienie nowego zawodu czy też nowego miejsca pracy.
Tworzymy Centrum Rozwoju Kompetencji, aby zapewnić osobom do tej pory zatrudnionym w sektorze wydobywczym możliwości odnalezienia się w zawodzie, a kiedy zajdzie taka potrzeba, przygotować ich na ewentualne zmiany. Chcemy przy tym wykorzystać potencjał pracowników oraz poszerzyć i rozwinąć ich możliwości, otworzyć im nowe szanse, nowe perspektywy. To przyniesie obopólne korzyści. Pracownicy zyskają, ale i dla nas, jako województwa, będzie to doskonała okazja na pozyskanie świetnie wykwalifikowanych fachowców w nowej dziedzinie. Dzięki współpracy z PGE przygotujemy doskonałą kadrę, która podzieli się zdobytą wiedzą i wyszkoli innych.